Podróż z klimatem i z pasją rozpoczynamy w województwie łódzkim. Docieramy do wsi Besiekiery, do siedliska, a zarazem zagrody edukacyjnej należącej do ogólnopolskiej sieci zagród edukacyjnych prowadzonej przez Annę Kucharską, położonej w bezpośrednim sąsiedztwie ruin XV-wiecznego zamku otoczonego fosą. Zanim na dobre rozgościliśmy się w zagrodzie, pani Ania zabrała Marysię na przechadzkę, a jakże po ruinach zamku. Miejsce jest owiane wielowiekową tajemnicą. Ma charakter osobliwy i niesamowity. Mówi się, że zamek w Besiekierach jest drugim po zamku w Łęczycy, w którym urzęduje diabeł Boruta. Jest z nim związana legenda o rycerzu, który założył się z nim, że zbuduje zamek od podstaw, ale nie skorzysta z użycia siekiery. Tak też uczynił. Zamek zbudował, jednak nie wiedział, że jeden z chłopów zwożących kamienie na zamek nazywa się Siekierka. Zakład więc przegrał i zaprzedał diabłu duszę oraz zamek, który nazwano następnie Besiekierami. Diabeł podobno wciąż go pilnuje. Do dziś jest ponoć czasami widziany tu po zmroku. Mówi się, że to właśnie on lubi tu płatać różne figle. Być może sprawił także, że podczas nagrywania wiatr tak bardzo przybrał na sile? Kto wie? Pewne jest jedno, wieś przyciąga swoim urokiem. Przekonała się o tym sama pani Ania, którą w pewnym momencie życia to miejsce tak urzekło, że postanowiła tu zamieszkać.
Niech pani opowie, bo to bardzo ciekawa historia, jak to się stało, że pani życie związało się z tym zamkiem i z tym miejscem, że pani tutaj w tej wsi zamieszkała.
Przypadków podobno nie ma, ale no, mam wrażenie, że to wszystko stało się tak przypadkiem. Ja nie wiedziałam o tym miejscu, mimo tego, że mieszkałam w Łodzi niedaleko stąd, około godziny jazdy. Pewnego dnia przyjechałam tutaj obejrzeć po prostu domek na wsi.
A chciała pani uciec od życia w korporacji?
Chciałam troszeczkę odpocząć, bo dusza artystyczna, kończyłam Akademię Sztuk Pięknych i chciałam właśnie znaleźć miejsce swoje w ciszy i spokoju. No i okazało się, że jest dom, co prawda w stanie bardzo zniszczonym, dziurawy dach, przez który było widać gwiazdy, więc bardzo romantyczny, ale do remontu kapitalnego. No i okazało się, że ten dom po prostu stoi vis-a-vis ruin zamku.
I pani życie, chcąc nie chcąc, połączyło się z dawnymi legendami.
Moje życie połączyło się z dawnymi legendami. Wyszło to tak bardzo naturalnie, bo poczułam, że jest to miejsce, gdzie i można wypocząć, i też jest warte pokazania, żeby Można było tutaj kultywować tradycję życia na wsi, pokazywać, jak to było kiedyś, zapraszać gości i małych, i dużych, małym pokazywać, jak to było kiedyś, a tym starszym dawać takie refleksje, wspomnienia z dzieciństwa, ich babć, domów właśnie kiedyś na wsi, jak to spędzali dzieciństwo.
I tak powstał pomysł na agroturystykę i na zagrodę edukacyjną.
Tak to właśnie równolegle się jakoś zadziało. Pierwsze warsztaty, które tutaj były wskrzeszania ginących rzemiosł, to było garncarstwo. Mimo tego, że znajdujemy się na końcu wsi, bo tuż za nami koło pani sąsiadki kończy się asfalt, to dzieje się, chociaż jest cisza, spokój. No, jest jakiś list.
Marysia miała okazję wziąć udział w zajęciach warsztatowych dla turystów w poszukiwaniu diabła Boruty. Zabawa questowa w terenie wciągnęła wszystkich w pasjonującą wędrówkę szlakiem legend i przygód. Okazało się, że poszukiwania ku radości najmłodszych zakończyły się sukcesem. A w nagrodę wszyscy mogli odwiedzić wyjątkowe miejsce przy ruinach zamku, gdzie eksponatów tematycznie związanych z rycerskimi czasami nie brakowało. Takie zajęcia sprawiają, że poznawanie historii zamku w Besiekierach i związanych z nim barwnych legend, a także kultury i tradycji tego regionu jest po prostu czystą przyjemnością. Po takich przeżyciach wracamy do zagrody edukacyjnej. A tu na turystów czekają kolejne atrakcje, pokazujące, jak dawniej wyglądała praca w gospodarstwie, życie na wsi i pracę, warsztaty od ziarenka do bochenka. Jak widać, najmłodsi byli nie tylko zainteresowani lekcją pod chmurką, ale także z zapałem przystąpili do przygotowania ciasta na podpłomyki.
Jakie warsztaty się tutaj odbywają?
Zapraszamy dzieci i nie tylko dzieci, ale dorosłych też na warsztaty, podczas których mówimy o historii chleba, o poszanowaniu do chleba, albo też proponujemy warsztaty, gdzie mleko rośnie, podczas których robimy już własnoręcznie masło. Dzieci ubijają. Te, które umieją liczyć tylko do 10, to liczą do 10, ubijając masełko i przekazują dalej. Owarzamy serek, kosztujemy serka i robimy też koziołki, kwirlołki z sosnowych gałązek, tak jak kiedyś właśnie do rozbełtania zsiadłego mleka służyły. Tradycja łączy się tutaj u nas z nowoczesnością, zresztą to też można zauważyć u nas we wnętrzach, bo też starałam się zachować to, co było tutaj, Stare framugi, podłoga.
Spodziewała się Pani, że kiedyś Pani życie się tak właśnie potoczy, że zamieszka Pani na wsi i Pani życie się tak diametralnie zmieni, że będzie się Pani tym zajmować?
Mam wrażenie, że to właśnie wyszło tak naturalnie, bo nie było takiego planowania na kartce, tylko no ja to tutaj poczułam, a też no nie spodziewałam się takiego obrotu spraw.
Pani Aniu, nie wiem, czy możemy zdradzić naszym widzom, ale też ta przeprowadzka na wieś spowodowała, że spotkała Pani miłość swojego życia. <laughs>
Tak, to też się stało, no, można powiedzieć, że przypadkiem, bo jedna z moich przyjaciółek przedstawiła mi tutaj swojego brata ciotecznego.
Tutaj stąd po prostu.
Tutaj stąd, wtedy kiedy zaczęłam właśnie remont domu, żeby mieć kontakt i może jakieś poprosić o namiar czy do stolarza, czy do kogoś, kto pomoże mi w przygotowaniu domu do funkcjonowania, bo nie było łazienki, nie było wody, także no wszystko tutaj wymagało prac. No i przedstawiła mi swojego brata ciotecznego, z którym no, teraz jesteśmy razem.
Tak miało być.
Rozmowa rozmową, a tymczasem wszyscy zgłodnieli. Przyszedł czas na pieczenie podpłomyków. Wszystkim ciekła ślinka, czemu trudno się dziwić. Rarytas cieszył się ogromnym powodzeniem. Na koniec jeszcze jedna przygoda i podróż do przeszłości. Niektórzy podchodzili do niej z lekką dozą niepewności, ale wszystko kończyło się śmiechem i dobrą zabawą. Na tym wizyta w tym miejscu się skończyła, choć wspomnienia z tego miejsca z pewnością pozostaną w pamięci o wiele dłużej. Ruszamy w dalszą drogę, prowadzeni przez motyle i owady wprost do krainy jezior. Taka podróż z pewnością pozwala rozbudzić wyobraźnię, wszystkie zmysły i rozkwitnąć, również po prostu się rozmarzyć.
Podobno miłość do ogrodów to nasionko, które raz zasadzone nigdy nie umiera. Swoją miłość do ogrodów rozsiewa Magdalena Markiewicz w swojej zagrodzie edukacyjnej w województwie warmińsko-mazurskim.
Trafiamy do bajkowego miejsca, wyjątkowo kolorowej i pachnącej zagrody edukacyjnej, do ogrodów pokazowych. Mamy okazję podpatrzeć, jak wyglądają tu warsztaty ogrodniczo-recyklingowe. Nie od dziś wiadomo, że praca z ziemią daje szczęście. Magda razem ze swoim zespołem daje więc innym tego szczęścia sporo. Dzieli się również cenną wiedzą, a ta, przekazywana w tak praktyczny i inspirujący sposób, z pewnością szybko z głów się nie ulotni.
Programy edukacyjne są tu przygotowane dla dzieci w różnym wieku. Na dodatek każdy ma tu okazję zaznać hortiterapii, czyli terapii ogrodem. To świetny sposób na zrelaksowanie się, tym bardziej, że nie ma tu czasu na nudę, a okazji do uśmiechu oraz nauki przez zabawę nie brakuje, jak to zwykle bywa w zagrodach należących do ogólnopolskiej sieci zagród edukacyjnych.
Marysiu, zapraszam Cię do mojego magicznego świata.
Ale cudownie, jestem w raju, w zielonym raju.
Jest wiosennie, <laughs> jeszcze nie wszystkie kwiaty, jeszcze nie wszystkie rośliny rozkwitły, ale niebawem będzie to naprawdę feria barw.
Stworzyłaś tutaj kilkanaście różnych zakątków.
Tak, jest tutaj około 14 różnych ogrodów. Jedne są większe, drugie mniejsze. Wszystkie są tematyczne, skupione właśnie wokół jakiegoś konkretnego tematu. Jest ogródek japoński, jest ogród egipski, ogródek marokański, jest też ogródek wiejski, jak też warzywnik, w którym uprawiam różne warzywa.
Ale muszę przyznać, że chodząc po tym ogrodzie mam wrażenie, że wchodzę do kilku różnych pokoi z różnymi nastrojami, które niosą różne emocje.
Taki był zamysł. Takie było założenie tego ogrodu, aby wprowadzały do różnych części naszego świata. Jest to zwiedzanie świata w pigułce, można <laughs> powiedzieć, bo mam tutaj takie smaczki z różnych części właśnie bardzo ciekawych krajów.
Na przykład ta ściana do czego nawiązuje?
Do Maroka oczywiście. Tutaj są umieszczone lustra w kształcie marokańskich takich wzorów, kształtów, figur. No i oczywiście wszędzie pojawiające się mozaiki, które w Maroku można spotkać zarówno we wnętrzach domu, jak też na zewnątrz, w różnych gankach, patiach, nawet na tarasach, no i w ogrodach. Także chciałam tą część Maroka przenieść tutaj na Mazury.
Czyli umożliwiasz innym taką podróż w głąb siebie, ale także po świecie. Uczysz innych, jak tworzyć takie piękne miejsca, ale także tego, jak tworzyć ogrody ekologiczne.
Tak, kładę duży nacisk właśnie na ekologię. Oczywiście ekologia to też jest proces, którego powinniśmy się uczyć i uczyć też inne osoby, jak żyć ekologicznie.
A tutaj jaka piękna, kolorowa ozdoba. <laughs> Skąd ona przyjechała?
Ta ozdoba została zamówiona, także kupiliśmy ją na nasze jakby zamówienie, chęć posiadania właśnie takiej kolorowej rzeźby w ogrodzie. Chciałam, żeby to było coś pokaźnego, I które będzie umieszczone tu w ogrodzie nowoczesnym, ponieważ zostały tu posadzone tylko i wyłącznie 4 platany. One już są okazałe dość, bardzo duże, rozrośnięte. Jednak nie ma tutaj żadnych kwiatów. I z racji tego, że nie ma tutaj koloru, chciałam wprowadzić taki kolor odżywczy.
No z pewnością ta postać wprowadza wiele koloru.
Tak. No i promuje przede wszystkim okrągłe kształty również.
Tak, wprost rubensowskie. Cudnie. Mogę się przytulić?
<laughs> Proszę.
<laughs> Magdo, powiedziałaś mi, że ten zakątek ogrodu ma dla ciebie szczególne znaczenie, masz do niego szczególny sentyment. Opowiedz dlaczego.
Tak, właśnie w tym zakątku ogrodu widać tą różnorodność, ponieważ w tej chwili są jeszcze, kwitną kwiaty cebulowe, rośliny cebulowe, natomiast zaraz po nich wejdą te pierwsze byliny. Poza tym mam tutaj bardzo dużo roślin, które dostałam od mojej babci. W jej ogrodzie, jej ogród był po prostu takim buszem, gdzie wszystko było kolorowe, było tego pełno i ja jako mała dziewczynka właśnie zapamiętałam tamte plamy kolorów, tą różnorodność, taki cudowny wiejski ogród. No i chcę w tej chwili promować właśnie ogród wiejski w stylu mazurskim i taką historię przekazuję najmłodszym dzieciom, najmłodszym pokoleniom, aby pielęgnowały historię naszych Mazur.
To naprawdę piękne.
Od aromaterapii i koloroterapii można dostać zawrotu głowy. W zagrodzie jest możliwość spacerowania wśród kameralnych wnętrz ogrodowych o różnej tematyce i stylu. Ścieżki edukacyjne kuszą i zachęcają do odkrywania ich atrakcji, ozdób i tajemnic. Marysia wprost nie mogła się zdecydować, którą ścieżką podążać i poznawać to malownicze miejsce.
Magdo, jaka jest twoja historia w tym miejscu?
Chyba banalna, prosta. Po prostu przeprowadziliśmy się z miasta na wieś, zbudowaliśmy dom. No i tak się zaczęło. Najpierw był malutki, prywatny ogród, a później on się tak rozrastał, rozrastał do tych kilkunastu ogrodów. No i na chwilę obecną są to ogrody pokazowe dla turystów. Zwiedzają właśnie to urokliwe miejsce.
Jakie warsztaty tutaj organizujesz?
Organizujemy wiele różnych warsztatów dla różnych grup wiekowych, zarówno dla przedszkolaków, dzieci szkoły podstawowej, jak też i dla młodzieży z technikum i dla osób dorosłych. Organizujemy warsztaty edukacji ekologicznej głównie. Są to warsztaty recyklingowo-ogrodnicze, warsztaty mydlarskie, herbaciane nawet oraz warsztaty cyklu rozwojowego motyla, bo zajmujemy się też hodowlą motyli, tak.
O, <laughs> dodajesz jeszcze innym skrzydeł.
No mam nadzieję, że tak, mam nadzieję.
Czujesz, że tutaj się spełniasz?
Tak, dokładnie. Ja przez wiele lat pracowałam, można powiedzieć, w korporacji. Pracowałam w firmie handlowej, gdzie zajmowałam się eksportem i importem ryby mrożonej. Także <laughs> bardzo dziwny zawód, takie zupełnie odmienne zajęcie niż na chwilę obecną. No i któregoś dnia byłam już tak zmęczona po prostu tamtą pracą, tamtym zawodem, że postanowiłam zmienić zupełnie profesję, no i zająć się przyrodą.
<laughs> Cudnie.
Istnieje teoria, że czas spędzany przyjemnie płynie szybciej i chyba coś w tym jest. Ciężko opuszczać takie miejsce pokazujące piękno natury i zapraszające w podróż po różnych zakątkach świata, w tym świata roślin. Wiosna w sercach rozkwita tu z pewnością. Nie ma innej opcji. Ruszamy w dalszą drogę. Docieramy do województwa lubelskiego, a konkretnie do miejscowości Ostrówek Kolonia na terenie gminy Puchaczów w powiecie łęczyńskim. To właśnie tu swoje 14-hektarowe gospodarstwo prowadzą Barbara i Janusz Biały. Od 2004 roku ma ono ekologiczny certyfikat. Uprawia się tu zróżnicowane grupy roślin. Stosuje się tutaj metody uprawy, których celem jest produkcja żywności przy zastosowaniu naturalnych substancji i procesów. Dzięki temu gospodarstwo ma mniejszy wpływ na środowisko, ponieważ sprzyja odpowiedzialnemu wykorzystaniu energii i zasobów naturalnych, utrzymaniu różnorodności biologicznej, zachowaniu regionalnej równowagi ekologicznej, poprawie żyzności gleby oraz utrzymaniu jakości wody.
Pani Basiu, skąd u Państwa decyzja, że będziecie Państwo gospodarować ekologicznie? Jak to się wszystko zaczęło?
W 2004 roku z mężem właśnie podjęliśmy taką decyzję, że będziemy ekologicznie uprawiać te wszystkie uprawy nasze, produkcja żeby była, ze względu na to, że nasze dzieci troszeczkę podupadły na zdrowiu, więc chcieliśmy, żeby inaczej się odżywiali, inaczej zdrowiej żyli. Więc to taka nasza była wspólna decyzja, gdzie chcieliśmy coś innego robić w życiu.
Na jaką specjalizację się Państwo zdecydowaliście?
Żeśmy zdecydowali się na uprawę na początku warzyw. Przy warzywach oczywiście były i zboża, i również grykę żeśmy zaczęli uprawiać i chcieliśmy tak jakby stworzyć koło takie zamknięte, że co produkujemy, tym się żywimy i to wszystko wykorzystujemy w swoim gospodarstwie, dla siebie i w przyszłości dla innych.
Czy wyobraża sobie Pani inne gospodarowanie niż ekologiczne, inne życie niż tutaj, w tej pięknej lubelskiej wsi?
Nie, nie wyobrażam sobie innego <laughs> życia. Jest po prostu Z początku myśleliśmy, że troszeczkę obaw mieliśmy do tego, ale w tym momencie jesteśmy bardzo zadowoleni i myślę, że nie zmienimy tego na dzień dzisiejszy.
Zauważyliście Państwo zwiększający się popyt na produkty ekologiczne?
Jest duże zapotrzebowanie i duże jest zainteresowanie produktami ekologicznymi, więc dlatego właśnie wychodzimy, rozszerzamy swoje produkty, żeby po prostu wyjść jak z największą ofertą do klienta.
Zielone działania gospodarzy przynoszą nie tylko plony z ekocertyfikatem, ale także sukcesy. W konkursie Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi gospodarstwo otrzymało tytuł najlepszego gospodarstwa ekologicznego w kategorii Ekologia Środowisko.
Panie Januszu, co u Państwa rośnie na polach?
U nas na polach rośnie, począwszy od zbóż, czyli orkisz ozimy, płaskurka, żyto ozime, pszenica też zwyczajna, no i też zboża na paszę dla zwierząt. Również są warzywa uprawiane, jest uprawiana też również gryka na kaszę.
Jaki Państwo macie rynek zbytu?
Rynek zbytu mamy, można powiedzieć, że lokalny. Sprzedajemy tutaj w okolicy, jak i w Lublinie. Również jeśli ktoś nas zauważy gdzieś w internecie, wyszuka, to wysyłkowo również sprzedajemy.
Czujecie Państwo takie wzruszenie, gdy klienci wracają, czekają na Państwa produkty?
No myślę, że tak, jest nam bardzo przyjemnie.
Jest satysfakcja?
Tak, jest satysfakcja.
Czy gospodarowanie ekologiczne jest trudniejsze, wymaga większego nakładu pracy?
No zdecydowanie tak i dużo wiedzy trzeba mieć ogólnie o roślinach, bo w przypadku ekologii się bardziej zabezpiecza niż leczy, niż w rolnictwie konwencjonalnym. No i wymaga dużo więcej pracy, no bo nie używamy środków chwastobójczych ani innych środków, które są używane w konwencji. Więc to wymaga dużo więcej pracy ręcznej, jeśli przy uprawie na przykład warzyw.
Razem Państwo spełniacie się właśnie w tym, co robicie?
No myślę, że się z żoną uzupełniamy w tym, co robimy.
Do roku 2030 już 25% upraw w Unii Europejskiej ma spełniać standardy rolnictwa ekologicznego. Ważną kwestią jest nie tylko ograniczenie marnotrawienia jedzenia, ale także sposób jej wytwarzania oraz jakość. Rolnictwo odpowiada za mniej więcej 9% emisji gazów cieplarnianych w Unii Europejskiej. Większy nacisk na ekologiczną produkcję żywności może przyczynić się do poprawy stanu środowiska. Na tym kończymy naszą podróż z klimatem i z pasją. Czas odpocząć, by jutro znów ruszyć w drogę. Do zobaczenia.
Super masz zajęcie, Salin, serio. <laughs> Ja dzisiaj pierwszy raz w krótkim rękawku.
Podobno miłość do ogrodów jest jak nasionko, które...
Popraw sobie trochę włosy. Dobra.
Ale tu klimatycznie.
Nie, nie, później. Wiesz co, tu, w tym momencie jakbyś powiedział.
Tu, aha, dobrze.